Witam moi drodzy. Jak zwykle na moje urodziny przypominam Wam o cudownej roślinie, o rodzynku brazylijskim. On ma wiele nazw. Rodzynek brazylijski, physalis, yy, yy, złota jagoda, jagoda Inków, oj wiele nazw. Ale nieważna jest nazwa, ważne jest to, że jest to bardzo prosta w uprawie roślinka, bardzo mocna, bardzo plenna, jak widać, no i bardzo smaczna. Taki egzotyczny powiew w naszym ogrodzie. Jak uprawiamy? Po pierwsze można, jeżeli uprawiamy raz w jednym danym miejscu, na pewno będziecie mieli samosiejki, a jeżeli nie, to po prostu tak jak pomidory, rozsadę robimy razem z pomidorami. Tutaj mamy piękną roślinkę. Tutaj już ona się tutaj kończy, widzicie? Ona tutaj, ona tutaj ma mnóstwo, mnóstwo kolejnych cudownych, wspaniałych owocków. Zbiera się ją po prostu z ziemi, ponieważ ona jak dojrzeje, to wszystko, wszystko opada. Tutaj potrząśnijmy, zobaczymy, coś spadnie. O, spadli, spadło. Jak ona spadnie, taka świeżutka, to jest taka lekko zielonkawa jeszcze. Ja proponuję ją tak zostawić jeszcze z tydzień, a jeść takie żółciutkie. Fajne jest to, że jeżeli rzucimy ją na ziemię, znaczy jeżeli spadnie na ziemię, to ona może leżeć dwa tygodnie i nic jej się nie stanie. I tutaj właśnie widać, te są takie świeżutko, dopiero co spadnięte, takie lekko zielonkawe w środku, tego bym jeszcze nie jadła. Te są takie idealne do jedzenia, żółciutkie, fajne, ale też widziałam już, spójrzcie na tą, widzicie? Już ta otoczka nie jest taka piękna, ponieważ on sobie leżał dwa tygodnie, ale w środeczku jest cudowna, wspaniała jagoda. No słodziutka. Czy to ananas, czy to melon? No nie powiem, no po prostu physalis. No tak smakuje physalis. Bardzo łatwo się uprawia, jest bardzo plenna. Spuściłam dwie roślinki tutaj i tam drugą, tą troszkę związałam sznurkiem, bo mi wychodziła za, za szklarnię. Tej nie robiłam, no i aż na pomidory sobie weszła. Plenna i ona do mrozów. Ona będzie owocowała do mrozów. Ona tutaj z każdego miejsca się krzewi, z każdego miejsca nowe odrosty wypuszcza i ich nie obrywamy. I ją puszczamy samopas i ona po prostu wytwarza tyle na każdej gałązce. Widzicie, to jakby taki pomidorowy wilk. Tego nie obrywaliśmy i mamy cudowne nowe roślinki. Także polecam, zachęcam. Tu mój gigant już dorósł. Będziemy go zaraz zrywali niedługo. Ciekawe, ile ma kilogram. No możliwe, możliwe. Ale dzisiaj e, physalis.
Bardzo polecam. Odporna roślina, mało wymagająca. Wiadomo, im więcej dostanie jedzenia, tym będzie lepiej plonowała. Nie za dużo azotu, bo niektórzy nawożą azotem, a potem mają wielką roślinę zieloną, ale bez kwiatów. Wiadomo, to jest naturalna rzecz. No i tyle. I może być i w foliaku, i w szklarni. A tutaj taka mała odskocznia, ponieważ w tym roku też miałam e, miechunkę pomidorową. Ta jest jeszcze niedojrzała. Zielona. Na początku próbowałam ją chrupać, nie była zbyt smaczna. Więc y, dopiero poczytałam, że to jednak jeszcze nie jest gotowa do jedzenia. Natomiast ta jest gotowa do jedzenia, no, no ale mnie nie urzeka. Nie wiem, może ta będzie lepsza. Spróbujemy. Hmm. Dla mnie to jest taki rabarbar bez kwasku. No po prostu rabarbar bez kwasku. Czy będę uprawiała jeszcze raz? Nie wiem, szczególnie, że rodzynek brazylijski, on się bardzo ładnie, kulturalna roślinka, można ją ogarnąć, bardzo plenna, wiemy co, co nam owocuje, każdy owoc jest dojrzały, zapylony, wszystko jest cudownie. Natomiast miechunka pomidorowa zrobiła mi wielką krzywdę, ponieważ to też jest jedna roślina. Ona się rozrosła w każdym miejscu. Tak naprawdę w foliaku nie miałam dojrzałej jeszcze miechunki. Ta jest z gruntu. A w foliaku, no spójrzcie, co się stało w ogóle. Normalnie to są wszystkie korzenie, które ona by się chciała wszędzie korzenić. Ta roślina sięga, tutaj zaczęła, idzie tutaj do góry. Wszystko obejmuje mojego pomidorka, nawet tutaj jest. Nie wiem, jak ją ogarnąć. I aż tam jest. Także tutaj przeszkadza moim pomidorkom z każdej strony. No ale jakoś sobie radzimy. Także y, miechunka pomidorowa hmm, niekoniecznie. Miechunka y, y, Physalis y, y, cudowna, wspaniała. Y, polecam. Także zachęcam. Łatwa w uprawie. Nasiona są wszędzie dostępne. Hmm, I warto, naprawdę warto.